Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj trafiło do nas auto przyjaciela Michała, nie, przyja- nie jego, teścia, tak? Czy jego?
Jego, jego teścia.
Jego teścia. Michał dzisiaj w ogóle miał swojego teścia przywieźć koło do wymiany opony.
Jutro. Jutro.
Jutro? A nie, dzisiaj mają przyjść koła.
Jutro mają przyjść opony, jutro przyłożę koła.
Czyli jutro będziemy zmieniać Michałowi, Michała teściowi opony na pojeździe specjalistycznym. Nie będziemy zdradzać co. E, A tutaj mamy tak, Dacię. I tak jak w tytule teściu Michała, nie, jak on ma na imię?
Mateusza.
Mateusza. <laughs> Teściu Mateusza poprawi.
Obcym teściom będzie auto robił, a swojemu nie zrobi, no.
O!
Cały czas robię.
Boski, uważaj, bo twój teściu też może oglądać. A wiesz, że twój teściu ma auta poważne do roboty.
No.
No to, a ty powiedzieć, że dostawczaków z daleka. Ale wrac wracając do tematu.
Ciężarówka.
Teściu Mateusza poprawił fabrykę. W jaki sposób?
Widać, że jest kawoszem.
Widać, że jest kawoszem, tak?
Pomalowane pod kolor nadwozia.
Właśnie. Po, powiedzcie mi, co wam mówi ten napis? Z czym wam się kojarzy? Czy z autem, czy z czymś innym? Bo Michał od razu jako też były kawosz zauważył,
Chwilowo mam przerwę od kawy.
<laughs> przedawkował.
Wszędzie widzę kawę. No.
<laughs> eee, wracaj do tematu teściu Mateusza. I to śmiejmy się, możemy się śmiać, może to wyglądać śmiesznie, ale na pewno działa i na pewno to jest logiczne rozwiązanie.
Jest fajnie tak mocno pasowne.
Tak, popatrzcie się, tutaj, ma, tak, tutaj mamy moco, górne mocowania amortyzatorów, górne poduszki.
Jest czyściutko. Smar.
I tutaj jeżeli nie ma zaślepek, albo są takie zaślepki, które chronią tylko łebek śruby, tutaj zbiera się woda. A jeszcze mógł pos- a nie posmarował.
Jest posmarowane.
Jest posmarowane. Tutaj zbiera się woda, koroduje i potem przy demontażu, nie wiem, jakbyście chcieli sobie sprężynę wymienić amortyzator, poduszkę górną, jest problem z odkręceniem. Bardzo często amor- amortyzator przez to idzie do wyrzucenia, bo nie da się na- odkręcić nakrętki.
Jeszcze jedną rzecz na pewno poprawiał, to akurat mi Mateusz kiedyś mówił.
I popatrzcie, to jest z jednej strony, czekaj, ustaw Nescafe równo.
No jest.
A jest, no jeszcze trochę. Z drugiej strony mamy oczywiście to samo.
Ale tam jest krzywo.
Tu jest krzywo, tak, to poprawimy. Jest równo? Jeszcze nie.
Jeszcze.
A widzicie jak jest pasownie?
Gwint trzyma pewnie.
No.
No dobra, ale tutaj lakier zasiadcy badali sobie, nie dali sobie podkładu do plastiku, do tworzyw.
Nie, od- nie odpuścili z kawy.
Albo nie odpuścili skawy, tak.
Jeszcze jest jedna rzecz poprawiona.
Ten patent jest w porządku, jak najbardziej. Jeżeli macie dacie, kupcie sobie kawę i zostawcie nakrętkę. Jaka, Michał, jest druga sprawa?
Bagażnik.
O, to musimy przejść do bagażnika.
Aha, faktycznie, bo dacie, my też mieliśmy tam jakąś dacię na handel, to tutaj był z- zawsze goły, goły lakier.
Futerko. Goła blacha.
Tak. A tutaj jest zrobione wygłuszenie.
Znaczy to chyba było.
Nie.
Nie, nie mamy też to dacie. My tak samo tutaj od góry nie ma też nic, tylko jest kawałek plastiku, a tu wszystko jest surowe, yy, surowy lakier.
No ale ładnie sobie futerko dorobił.
Tak, tutaj zawsze może wymienić, bo tutaj mu się już ten pomierzwiło. O, proszę.
A tutaj właśnie nie wiem, batuba jest, to powinno chyba być, no.
No nie wiem, czy jest. Może jest tak, bo to wygłuszenie.
No.
Chociaż kurde, powiem ci, nie chcę się kłócić, ale nie wiem, czy my mieliśmy w Daci to.
No to była wersja bez.
No, mieliście biedną wersję.
My mieliśmy w jednej wersji, ale widzicie, że tutaj przy okazji trochę sobie wygłuszył i e, tak się zrobiło przytulnie.
Przynajmniej jak, jak Mateusz rower wkłada, to nie porysuje.
Puszyście!
To- Czyli to dla Mateusza zrobił.
Nie wiem.
Żeby mu nie porysował jak rower będzie.
Dzisiaj, dzisiaj ja będę rower wkładał, to też nie porysuję.
Dokładnie, a widać tutaj chroni faktycznie, mówicie, te wszystkie kołtuny powstałe przez to, że coś tu się obcierało. Tu, że nie ma korzystania z tego, to tak dużo kołtunów nie ma. Pomysł fajny, komuś się chciało, szanujemy takie przeróbki, rozsądne oczywiście yy, i z umiarem. Natomiast to, co jest z przodu nad amortyzatorami i co to jest tutaj, jak najbardziej na plus. Boski, co ty zrobisz swojemu teściowi?
Nic.
No to ty, wnuka.
Wnuka!
Już są.
I są.
Ale są wnuk, a nie jest wnuk, dobra.
Jest. To w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy i pozdrawiamy wszystkich teściów.